Cześć, dzień dobry, witajcie moi drodzy widzowie. Ja oczywiście jestem Kyluu i witam was w kolejnym to odcineczku z Farminga trzynaście. Witam was ponownie. I oczywiście w tym momencie również wyświetlają wam się ostatnie osoby, które zasubskrybowały mój kanał, także dziękuję wam wielkie. I co, no lecimy z kolejnym to materiałem i dzisiaj, jak dobrze widzicie, kolejny odcinek z trzynastki. A mam dla was przyszykowany taki oto zestaw, mianowicie piękna trzydziestka z piękną w sumie kabiną. I polecimy sobie z akcją gnojówka. W sumie dawno nie było gnojowicy, więc stwierdziłem, że nagram. Nie tak dawno był tutaj z tej mapki również odcinek z obornika i długo zapowiadałem, że również nagram sobie odcinek z gnojowicy. Także znajdujemy się oczywiście na mapie Jasionowo. Jeżeli ktoś w ogóle chciałby tą mapkę, to w ostatnim filmie nagrałem, znaczy film, film do tyłu musicie się cofnąć, nagrałem top pięć map z F S A trzynaście i tam macie link do pobrania również tej pięknej jakże mapy. Także dobra, odpalamy tego wariata i powolutku sobie polecimy. No pole zbytnio za duże nie jest, które będziemy w sumie, na którym będziemy rozlewać tą gnojowicę. Jest to pole w sumie, które e, kosiliśmy, jak i również e, robiliśmy ostatnio akcję z prasowaniem, także pole dość wąskawe, wydaje mi się, że spokojnie ze trzy beczki wydaje mi się powinny wystarczyć. No w sumie tutaj mamy tylko dwa i pół tysiąca litrów, więc myślę, że chociaż na przejazd w jedną stronę i w drugą wystarczy, ale wydaje mi się, może być troszeczkę problem. Dobra, także ja sobie dwójeczkę, wydaje mi się, odpalimy i powolutku sobie będziemy tutaj z gnojowicą lecieć. Naprawdę piękne, mamy tutaj ukształtowanie terenu i zobaczcie, jak to w ogóle pięknie zaczyna wyglądać. Ogólnie trzydziestka bardzo fajna. W sumie przypadkowo ją znalazłem ostatnio i tak kurczę, mówię, nie no, muszę ją mieć. Pobrałem dzisiaj tak w sumie z ciekawości mówię, nagram odcinek z nią, kupiłem tą trzydziestkę i tak w sumie dopiero pierwszy raz ją testuję, nie było jakichś tam testów wcześniej, ale wydaje mi się naprawdę bardzo fajna, tym bardziej widzę, że tutaj mamy możliwość włączenia chyba, jak i również wyłączenia moda orki. E, także spoko. Jedyny tutaj chyba minus jest taki, że nie wiem, o kurczę, snopek nam jeden został. E, tutaj prawdopodobnie w ogóle nie jesteśmy w stanie tych drzwi, tych skrzydeł w ogóle. E, wyłącz to. Aha, dobra. Nie miałem przełączone na ciągnik. Nie jesteśmy w ogóle chyba w stanie w ogóle tych skrzydeł W sensie tych drzwi zamknąć, nie wiem. Ja to już próbowałem różnymi przyciskami czy coś, ale powiem wam, że, że nie wiem. Też nie chcę zbytnio tutaj naciskać, bo zaraz coś włączę i dopiero będzie problem. E, dobra, także przejazd jeden zrobiony i kurczę, powiem wam, że dość pokaźnie tutaj nam się rozlewa. E, pamiętam, że miałem też podobną bardzo beczkę i tam bodajże chyba aż tyle nie starczyło, no nie wiem, ale w sumie chyba nagrywaliśmy wtedy z Boćkowa i tam w ogóle pole było dłuższe, więc może mi się tak wydaje. Ale wydaje mi się w ogóle, że tutaj schodzi bardzo powolutku, jeżeli chodzi o, o tą gnojowicę, ale jeżeli chodzi o samą paliwo w trzydziestce, to zobaczcie, co tu się dzieje. No ogólnie z tymi modami do, do tej trzynastki, no tak to właśnie wygląda. W zależności jaki mamy duży zbiornik tutaj w traktorze, no to, to tak naprawdę zależy, czy jesteśmy w stanie, wiadomo sobie, gdzieś tam przejechać dłuższy czas. No ale powiem wam, że jakbyśmy mieli teraz na przykład tą trzydziestką sobie orkę jakąś tutaj robić, no to można powiedzieć cztery pięć przejazdów i co po zbiorniku? No słabo ogólnie to wygląda, ale ogólnie no takie są niestety uroki e, tego poczciwego starego farminga, który naprawdę jest piękny. Zobaczcie w ogóle, jaki piękny klimat tutaj mamy. Ogólnie ta mapka jest naprawdę czymś pięknym i w sumie przypadkowo jakieś, jakieś dwa trzy miesiące temu się na nią napotkałem i powiem wam, że mapka naprawdę no wymiata, jest naprawdę kozak. Tym bardziej jeszcze dostałem od widza poprawioną wersję, gdzie normalnie, że widzicie, gnojowica działa, jak i również obornik. Także no akcję jesteśmy w stanie na spokojnie sobie przeprowadzać. Także kolejny tutaj mamy załadowany. Szkoda, że nie jestem w stanie, czekajcie, czy ja jestem w stanie w ogóle... Nie, bo tutaj nam zwisa ten cały e, jakby kurek, może tak to nazwę. Okej. Okay. Nie jestem w stanie go w ogóle podczepić, jak, czy zaślepić, czy cokolwiek. Nie, nie jesteśmy w stanie. To chyba to tak po prostu ma zwisać. Nie wiem, czy to na samym początku zwisało, ale chyba wydaje mi się, że nie zwisało. No nie wiem. Dobra, nieważne. Jedziemy z kolejną beczką. No i dzisiaj w sumie odcineczek. Jutro również będzie odcinek. No mówię, moje przerwy ostatnio są z nagrywaniem różne. Czasami nagram dwa odcinki w ciągu jednego dnia, czasami jak widzicie cztery dni przerwy, no niestety, ale musicie mi wybaczyć. Ale ważne, że gdzieś tam jakoś te filmy staram się wam wrzucać.
Ważne po prostu, że macie co oglądać. Dobra, czekajcie, teraz sobie podjedziemy, ale naprawdę bardzo szeroko bierze ta nasza beczuszka. Także można powiedzieć, ja to pole za chwileczkę będę mieć skończone. No praktycznie no, będę sobie jechać mniej więcej bliżej tej krawędzi tutaj, gdzie mamy już również już wylane. Ale nie no, naprawdę klimacik mega. Jeżeli w ogóle macie jakieś tam propozycje na kolejne to odcinki, to jak najbardziej zachęcam do skomentowania. Zobaczymy, jakie wy macie propozycje na dany odcinek, ale widzę chyba, że będę musiał tak podjechać sobie z, e, z tym ciapeczkiem na gospodarstwo i zatankować, bo widzę, że naprawdę no, połowa zbiornika już jest za nami, także też nie chciałbym gdzieś tutaj stanąć bezsensownie, ale na spokojnie raczej powinno nam się to udać. Dobra, także sobie zawijamy obreczka. Trzydziestka no w miarę jest takim ciągnikiem zwrotnym. Może jego zwrotność nie należy do jak najbardziej zwrotnych, ale, ale nie jest źle. Nie wiem, czy ogólnie trzydziestki, chyba i sześćdziesiątki, jeżeli chodzi o samą zwrotność kąt skrętu, to one chyba w ogóle mają dość taki maławy. Nie pamiętam, jakie te ciągniki miały, ale pamiętam, nie wiem, czy to Władimirec, czy co ten, to no praktycznie jak jest koło skręcone, nie wiem, czy w lewo, czy w prawo, to to koło jest praktycznie, no można powiedzieć, w, w kącie, w kącie prostym, tak jakby do, do samej, można powiedzieć, osi. Wiecie, o co dokładnie mi chodzi. No promień skrętu jest naprawdę konkretny. Naprawdę spotkałem się z takimi ciągnikami, gdzie te promienie skrętu jednak są naprawdę dość konkretne. Dobra, także beczułkę możemy jechać od, odczepić, ale pierw i tak podjechałbym sobie zatankować na spokojnie tego ciapeczka. Eee, I tak kurczę, jeszcze nie mamy dopiero tyle odcinka. Eee, czekajcie, czy ja tutaj w ogóle dokończyłem obornik? Nie, tutaj w ogóle jeszcze jest do dokończenia obornik, więc yy, na pewno pasowałoby tutaj również na to pole sobie podjechać. Dobra, czekajcie, sobie tutaj podjadę. Podjedziemy sobie tym wariacikiem. Oczywiście Władimirec sobie stoi. E, zatankujemy. Odstawimy oczywiście beczułkę. E, czekajcie, ta beczka ogólnie gdzie ona była? Chyba tam z tyłu, jak dobrze pamiętam. No jest tych sprzętów już, już tutaj mamy coraz więcej na, na tej naszej gospie. Nie jest tak źle. E, trzydziestka również jedna stoi. Ta akurat trzydziestka jest z, z turem.
Dobra, także ja sobie tutaj może jakoś spróbuję wycofać, bo ta beczka była właśnie w tamtym miejscu. Troszeczkę już się tutaj nam robi niestety, ale ciasnawo, ale dajemy radę. O, właśnie miałem wam pokazać, o co dokładnie mi chodzi z pryzmą, bo już właśnie mówiłem. Na tej mapie, no pryzma, jak widzicie, fajnie się zapełnia, wszystko jest ok, ale jak sami widzicie, nie ma ono kolizji. Także można powiedzieć, trzydziestką sobie wjeżdżamy e, w ten sposób, czy oczywiście jakimkolwiek to ciągnikiem, także no słabo to tak naprawdę wygląda, ale no niestety nic się na to nie poradzi. Fajnie w ogóle, że, że gdzieś to i tak nam śmiga i, i działa, więc jesteśmy w stanie oczywiście sobie również akcję kiszonkę zrobić i myślę, że taki również odcineczek z kiszonki na pewno się już niedługo e, pojawi. Aha, który jest oczywiście odpięty, bo się, się dziwiłem, dlaczego tutaj łyżka stoi, a tura mamy w tym momencie odpiętego. Także co, moi drodzy widzowie, ja już tutaj powolutku będę się niestety, ale z wami żegnał, więc myślę, że odcinek wam się spo-, wam się spodobał, więc nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę. No i oczywiście zachęcam was do tego, aby skomentować ten film. Także ja wam dzisiaj dziękuję. Do usłyszenia i do następnego. Cześć.